Witam, z tej strony Miedzianos. W ostatnim gameplayu, który wrzuciłem na YouTube, wspominałem o słuchawkach, które kupiłem niedawno. Są to słuchawki półotwarte firmy K240 Studio.
Model AKG.
Miałem dylemat między dwoma modelami, właśnie między tym, który trzymam w ręku, i K240 Studio MK2. Poczytałem trochę w internecie o właśnie tych modelach i dowiedziałem się, że MK2 to tak naprawdę tylko jakieś dodatkowe gadżety typu kabel 5-metrowy i pady welurowe też były właśnie w zestawie. I tak stwierdziłem, że nie opłaca się przepłacać. Niby 60 zł, ale tak naprawdę można iść do sklepu i sobie to dokupić, jak będzie potrzebne. Ja akurat kabla 5-metrowego nie potrzebowałem, więc wybrałem właśnie ten model.
Słuchawki są
Bardzo wygodne, ważą zaledwie 240 gram. Nie jestem audiofilem, więc taki dźwięk tak naprawdę mnie zadowala. Bas nie jest za mocny, no i też przy wysokich tonach nie harczą. Dźwięk jest jak najbardziej naturalny, jak najbardziej w Rainbow Six Siege sprawdzają się bardzo dobrze, ponieważ idealnie pozycjonują wroga, a tak naprawdę głównie o to mi chodziło, żeby jak najdokładniej znać pozycję wroga. Przybliżę Wam może trochę specyfikację tych słuchawek. Pasmo przenoszenia minimalne wynosi 15, maksymalne 25 tysięcy, czułość 91 i impedancja 55.
Jak na razie
Słuchawki grają na chipsecie Realtek ALC 115. Lecz w przyszłości mam zamiar kupić kartę dźwiękową. Myślałem o AIMie 808. Ma bardzo, ale to bardzo dobre opinie. Lecz jeszcze mam trochę na to czasu, więc spokojnie poczytam o innych modelach. Jeśli chodzi o moją kartę dźwiękową, która jest zintegrowana na płycie, grają na nich bardzo dobrze, lecz troszkę, troszkę za cicho, jeśli chodzi o mój gust. Dlatego właśnie mam zamiar kupić. Na koniec mogę Wam je naprawdę bardzo gorąco polecić i to z czystym sumieniem. Czy będziecie ich używali do gier, filmów czy muzyki, naprawdę sprawdzą się bardzo dobrze i nie będziecie tego na pewno żałować. Mam nadzieję, że moja pierwsza recenzja się podobała. Dajcie znać w komentarzach. Łapka w dół czy w górę, zależy jak wam się podobało. I proszę też o wasze opinie, co robię źle. Pozdrawiam.